Era zielonych kart w Stany Zjednoczone Ameryki dobiegła końca. Stany Zjednoczone zawieszają program Diversity Visa Program, bardziej znany jako Loteria Zielonych Kart. Powodem takiej decyzji była strzelanina na Uniwersytecie Browna, oświadczyła amerykańska minister bezpieczeństwa wewnętrznego Kristi Noem. Sprawca przyjechał do Stany Zjednoczone Ameryki dzięki wygranej w loterii zielonych kart. W Białym Domu oświadczono, że Stany Zjednoczone nie będą już więcej losować zielonych kart, a zamiast tego proponują zakup złotych kart od Donalda Trumpa. Obecna sytuacja wydaje się być tylko pretekstem do realizacji tego, czym Trump groził od dawna, gdyż od dawna sprzeciwia się loterii zielonych kart. W 2017 roku podczas swojej pierwszej kadencji prezydenckiej Trump nalegał na zniesienie tego programu. Wtedy kierowca pick-upa wjechał na ścieżkę rowerową, pobił ludzi, a także staranował szkolny autobus, a tamten kierowca również posiadał zieloną kartę. Co dalej? Czy Trump naprawdę całkowicie zamyka program zielonych kart, który był dość popularny w Stany Zjednoczone Ameryki przez ostatnie 3 dekady? Nazywam się Aleksiej Pieczy. Przeanalizujmy ten temat razem. Proszę Was o subskrypcję tego kanału, lajka i komentarz pod odcinkiem. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału na Telegramie, Pieczy. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco, gdy tylko się pojawiają. A więc prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump zawiesił program loterii zielonych kart po strzelaninie na Uniwersytecie Browna. Podejrzany o atak Portugalczyk Newesha Valente, jak twierdzą, wjechał do Stanów Zjednoczonych właśnie dzięki temu programowi. Dzień wcześniej minister bezpieczeństwa wewnętrznego Stany Zjednoczone Ameryki Krystyna M. oświadczyła, cytuję: Z polecenia prezydenta Trumpa natychmiast nakazuję Służbie Obywatelstwa i Imigracji Stany Zjednoczone Ameryki zawiesić działanie programu Diversity Visa 1 Loteria Różnorodności. Robi się to po to, aby Amerykanom nie mogła zostać wyrządzona krzywda z powodu tego szkodliwego programu. I tak wspominając o podejrzanym o strzelaninę na Uniwersytecie Browna, minister powiedziała: temu okropnemu człowiekowi nigdy nie powinno było pozwolić wjechać do naszego kraju. To stało się teraz powodem zamknięcia programu Zielonych Kart. Przypomnę, że 48-letni obywatel Portugalii, Neves Valente, jest podejrzany o atak na Uniwersytecie Browna. W strzelaninie w placówce edukacyjnej zginęło 2 studentów, a 9 osób zostało rannych. Portugalczyk jest również podejrzany o zabójstwo profesora z Massachusetts Institute of Technology. Sam Neves Valente został znaleziony w czwartek, 18 grudnia, martwy z raną postrzałową i najwyraźniej popełnił samobójstwo. Według danych władz Stany Zjednoczone Ameryki, Portugalczyk przyjechał do Stanów Zjednoczonych w 2017 roku w ramach programu imigracyjnego Diversity Visa 1. To ta loteria zielonych kart, która miała miejsce podczas pierwszej kadencji Trumpa. Zaznaczę, że zwycięzcy losowania otrzymują wizy imigracyjne do Stany Zjednoczone Ameryki, które dają prawo do późniejszego uzyskania statusu stałego rezydenta.
Warto podkreślić, że wszyscy zwycięzcy są dokładnie sprawdzani przed wpuszczeniem do Stanów Zjednoczonych Ameryki. Obecna decyzja Donalda Trumpa o zamknięciu programu Zielonych Kart sprawia wrażenie, jakby wreszcie znalazł pretekst, by to zrobić. Z drugiej strony, historia strzelca wydaje się trochę dziwna. Podaje się, że Newesha Valente przyjechał do Stany Zjednoczone Ameryki w 2000 roku na studia na właśnie tym Uniwersytecie Browna. Wtedy wjechał do kraju na wizie studenckiej, ale nie precyzuje się, gdzie przebywał Portugalczyk po ukończeniu studiów, aż do uzyskania zielonej karty w 2017 roku. Nie można wykluczyć, że cały czas był w Stanach Zjednoczonych. Sam Donald Trump od dawna sprzeciwia się programowi Loterii Zielonych Kart. W 2017 roku, w pierwszej kadencji, Donald Trump domagał się zniesienia programu DB1. Wtedy powodem był atak w Nowym Jorku, gdy kierowca pick-upa wjechał na ścieżkę rowerową, potrącił ludzi i uderzył w szkolny autobus. Atak, którego ofiarami padło 8 osób, został uznany przez amerykańską policję za akt terrorystyczny. I jak twierdziły władze Stany Zjednoczone Ameryki, napastnikiem był imigrant z Uzbekistanu, Fula Saipow, który przyjechał do Stanów Zjednoczonych właśnie dzięki programowi imigracyjnemu 1, czyli tej samej loterii Zielonej Karty. Tak, wiadomości są naprawdę niepokojące i rozumiem, że od takiego natłoku informacji wielu osobom po prostu przegrzewa się mózg. Żyjemy w stanie przewlekłego stresu i to normalne, że jesteśmy tym zmęczeni. A propos, jeśli czujecie, że jesteście już na skraju, że, jak to się mówi, bateria się wyczerpała i nic nie cieszy, to mam dla was kilka zaleceń. To kanał YouTube Bobby Rapsaj, prowadzony przez świetnego psychologa, który bez trudnej terminologii analizuje codzienne wiadomości i wyjaśnia złożone procesy psychologiczne. Swoją drogą pojawił się u niego świetny odcinek o tym, dlaczego czujemy się zmęczeni nawet bez pracy i jak sobie z tym poradzić. Link do kanału YouTube Bobby Rapsaj znajduje się w opisie tego filmu. Koniecznie zajrzyjcie, koniecznie subskrybujcie i obejrzyjcie ostatnie odcinki. Są bardzo wartościowe, naprawdę pomagają, wiecie, poukładać sobie w głowie, a my będziemy kontynuować. Przypomnę, że loteria Green Card ruszyła w Stany Zjednoczone Ameryki w 1990 roku i prowadzi ją Departament Stanu. W loterii uczestniczą obywatele krajów z emigracją do Stany Zjednoczone Ameryki. Poniżej 50 tysięcy osób rocznie. Loteria przewiduje przyznanie każdego roku do 55 tysięcy wiz dla obywateli tych krajów. Posiadacze zielonej karty mogą zostać obywatelami Stany Zjednoczone Ameryki po 5 latach. W loterii wizowej na rok 2025 wzięło udział około 20 milionów osób. Wizy zostały zatwierdzone dla ponad 131 tysięcy osób, w tym członków rodzin zwycięzców.
Loterii. Po powrocie Donalda Trumpa do Białego Domu Stany Zjednoczone Ameryki zaostrzyły walkę z nielegalną emigracją. Obowiązujące środki obejmują deportację nielegalnych migrantów i wyższe opłaty za wizy pracownicze. I właśnie nieco ponad tydzień temu prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump rozpoczął program amerykańskich wiz dla zamożnych cudzoziemców, którzy mogą zapłacić za ich uzyskanie co najmniej $1 milion. Program Złotej Karty Donalda Trumpa oczywiście obiecuje uzyskanie prawa pobytu w Stany Zjednoczone Ameryki w rekordowo krótkim czasie i wymaga wniesienia opłaty w wysokości 1 miliona dolarów, która, jak sam Trump się wyraził, jest dowodem na to, że dana osoba przyniesie znaczące korzyści Stanom Zjednoczonym. Trump twierdzi, że Złota Karta jest dla wysoko wykwalifikowanych specjalistów. A kiedy Trump po raz pierwszy przedstawił ten program, porównał Złotą Kartę do Zielonej Karty, która pozwala imigrantom o różnym poziomie dochodów na stałe mieszkać i pracować w Stany Zjednoczone Ameryki. Jednak zdaniem wielu ekspertów tych programów raczej nie można porównywać, ponieważ uzyskanie złotej karty narusza zasadę sprawiedliwości i daje przewagę właśnie bogatym ludziom. Ale Trumpa to nie obchodzi. 6 grudnia minister bezpieczeństwa Stany Zjednoczone Ameryki Krystyna M. ogłosiła, że administracja Donalda Trumpa chce rozszerzyć zakaz wjazdu dla obywateli ponad 30 państw. Ograniczenie wprowadzono po oskarżeniu Afgańczyka o strzelanie do dwóch żołnierzy Gwardii Narodowej niedaleko Białego Domu. Rozszerzenie opiera się na zakazie ogłoszonym przez administrację republikańską w lipcu. Wtedy obywatelom 12 krajów zakazano wjazdu do Stany Zjednoczone Ameryki, a osoby z 7 innych objęto ograniczeniami. Po strzelaninie koło Białego Domu. Administracja już zaostrzyła ograniczenia dla 19 krajów z pierwotnej listy zakazu wjazdu, w szczególności dla obywateli Afganistanu, Somalii, Iranu i Haiti. A jeszcze wcześniej, 28 listopada, sam Donald Trump oświadczył, że jego administracja na zawsze wstrzyma migrację ze wszystkich krajów trzeciego świata. Po ataku na żołnierzy Gwardii Narodowej koło Białego Domu. Cytat. Na zawsze wstrzymam migrację ze wszystkich krajów trzeciego świata, aby umożliwić systemowi Stanów Zjednoczonych pełne odrodzenie się, zakończyć wszystkie miliony nielegalnych uznań Joe Bidena, w tym te podpisane przez długopis Joe Bidena, i usunąć każdego, kto nie jest czystym atutem dla Stanów Zjednoczonych. Wtedy też Trump wezwał do przeprowadzenia pełnowymiarowego, dokładnego przeglądu każdej zielonej karty. Cytat: dla każdego cudzoziemca z każdego kraju, powodującego zamieszki. Ogólnie rzecz biorąc, walka Trumpa z migrantami trwa dalej. Przyjaciele, jeśli ten odcinek był dla Was przydatny, proszę Was o wsparcie tego kanału na YouTubie finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję za pomocą linków i danych podanych w opisie tego filmu. To już wszystko. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.